A więc witam wszystkich bardzo serdecznie, dzisiaj gramy ponownie na Case Hugu. Zaczniemy przepotężną bitwą, bo w ostatnim odcinku bitwy nam oddały zajebiście. Proszę teraz szybką przebitkę. No i dzisiaj powtórzymy to samo. Mam taką nadzieję, że dzisiaj to powtórzymy, ponieważ będziemy robili wasze sposoby. Sposoby, które pisaliście w komentarzach z poprzedniego odcinku, także zobaczymy, jak to wyjdzie. No i pamiętajcie, zobaczymy, jak bitwa się skończy, czy wygramy, czy przegramy, jaki dzisiejszy dzień będzie, 403 zł, no wygraliśmy, nie jest za duży profit. No ale pamiętajcie, że klikając w tym miejscu, wpisując tutaj kodzik DEVONIRO, macie 20% bonusu do każdego doładowania. No i oczywiście wpłacając z moim kodem macie szansę wygrać takie oto piękne skiny, które widzicie teraz tutaj na ekranie. Już od najmniejszej kwoty 8 zł, 10, 21, 8, 8, 40 zł macie takie piękne skiny do wygrania. Im więcej wpłacicie, tym większe szanse, tym lepsze skiny. I im więcej razy wpłacicie, jeszcze więcej szans macie. Aktualnie nikt nie wygrał, więc te wszystkie skiny są dla was do wygrania jeszcze. No i przypominam, że na samym wstępie macie do wygrania tego to skina, którego widzicie teraz na ekranie. Wystarczy zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, no i jakiś komentarz. Komentarz podam, jaki napisać w późniejszej części odcinka, także oglądajcie uważnie, a my lecimy dalej. Ej, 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 poczekaj stary przez chwilkę. Czy kiedykolwiek marzyłeś o jakichś zajebistych skinach, na przykład o kosie, ale masz same gówniane skiny? Jeżeli tak, to zapraszam ciebie na Pirate Swap. Na tej stronie możesz wymienić swoje wszystkie gówniane skiny na jakieś zajebiste. No i oczywiście klikając w tym miejscu możecie wpisać kodzik DEVONIRO, dostajecie 35% bonusu na stronie. Polecam, link znajdziecie w opisie i zapraszam dalej do oglądania. Pograć za fajny budżecik. Generalnie część pieniędzy wypłaciłem, za część sobie jeszcze solo pograłem, żeby powypłacać na wasze jakieś skinki fajne. Także może być troszeczkę mniej dzisiaj w balansie. Dzisiaj może być troszeczkę mniej, dodajemy graj z losowym, graj z losowym, zobaczymy, jak to wyjdzie. Odpalmy dźwięk, bo jak widzicie się udało. Udało się dodać dźwięk w końcu. No skrzynka za 600 zł i skiny za 35 to nie jest to, o co walczymy. Tutaj znowu ten sam skin, ale tutaj no bot. Bot trafił Royala za tysiaka, za 7000, mam nadzieję, że nam odda. Następna skrzynka, okej, teraz my mamy Royala z Howla. Czy to jest Howl? Tak jest, to jest Howl skrzyneczka. Zobaczymy, co tu wyleci i mamy droższego skina? Nie, Tiger Tooth, Talon Knife Tiger Tooth. No nie jest on droższy, nie jest on droższy, no ale zostało nam 2000, mam nadzieję, że Chinatown odda. No na razie chyba nie zapowiada się, żeby oddał. Jak nie trafimy Royala, mamy naprawdę strasznie małe szanse na wygraną. A chciałbym wygrać, bo jednak dużo balansu nie zostawiłem, muszę się przyznać. Dużo balansu nie zostawiłem. No i dużo tutaj przegraliśmy. Bo jak tu widzicie, zostało nam 20, no 30 tysięcy, to jest dużo pieniędzy dalej, no ale patrząc na te bitwy, co wy tutaj przygotowaliście, to jest naprawdę gigantyczna ilość. Także lecimy jeszcze raz Case Battle. Mamy 8000, mamy 8000. Co my tutaj mamy kolejne? Piotr 3K, może bitewka 3 Goldera.
Tu będę wypisywał wszystko. Golderra ile razy? 3 razy. Na Jokerze, okej, na Jokerze tutaj powinno... Czy nas starczy? Dobra, niestety nie zrobię na Jokerze. Bardzo mi przykro. Wiem, że miałem więcej pieniążków ostatnio, wiem, że miałem więcej, no ale jednak nie mogę aż tak ryzykować grając, dlatego zagramy niestety, przepraszam ciebie, amigo. Zobaczymy, czy będzie nas stać i na koniec 2 razy 50 race, ok. Bo trzeba grać dobrze, nie mogę wszystkiego przegrać, dlatego tutaj to wrzucę na... A nie, na 3, ok. I tą drugą skrzynkę wtedy wrzucę, żeby nie było. Bloody. I ją wlecimy sobie na Jokerze. Mamy 3000. Tak, zostawmy tak jak teraz jest. Fajnie wygląda. Race bitewka na 3. Prawdopodobnie klasyczny tryb. No i może być gigantyczny profit, mega profit. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam taką nadzieję, bo ostatnio teraz przegraliśmy dużo pieniążków. Abym chciał odkuć. Chciałbym teraz mieć w balansie 20 tysięcy plus to, co mamy w ekwipunku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pewnie strona nie pozwoli, no ale jest szansa, że jeszcze wygramy. Pierwszy skin za 40 zł ze skrzynki za 100 zł. To nie jest to, co walczymy. To jest to, co walczymy, ale to powinno wejść na naszą pulę. No i zobaczmy, jak to dalej leci. No okej, teraz jeszcze są te tańsze skrzynki. To są te tańsze, no i bot troll trafił tutaj Royala. Mam nadzieję, że na tej ostatniej my trafimy Royala jakiegoś przepotężnego. I nie mówcie mi tylko, że teraz Underdog by oddał. Mam taką nadzieję, że nie odda. Na Underdogu by nie oddało, okej. Ale chyba tak się zapowiada. Jest duża szansa, że w ostatniej my trafimy. Okej, teraz my trafiliśmy. 800 zł mamy już w balansie, 900 prawie, że. To jest drogę nawet. Ostatnia skrzynka to jest nasze być albo nie być i trafiamy najgorszego skina z nich wszystkich. 6000 prawie wyglał. Dobra, sprzedajemy. Na razie nie oddaję nic. Na razie nie oddaję. Stwórzmy tu jeszcze raz. Zapomniałem, że tu jest takie coś jak usuń wszystkie. Tak jak powiedziałem, niestety muszę zrobić trochę mniejszy balansik, no bo wypłaciłem, no i nie chcę grać za aż takie potężne sumy na razie. Dwa razy skrzyneczka Lord. Okej, mega ładna generalnie, Lord. Lab jeden raz, okej. I tutaj mamy Vox na Jokerze. Zobaczmy ile, no to na Jokerze pewnie nas będzie stać. Tutaj bitwa jest do 5000, także no będzie ideolo pewnie. Nie na Jokerze, przepraszam, to chcę zwyczajnie. Równe 5000 zł. No te 16 groszy to już wpłacając kodem Devoniro dostaniecie więcej niż te 16 groszy. No i tutaj mamy Nic więcej napisane, czyli po prostu gramy tak jak teraz tu widzimy. Zagramy 1 na 1. Klasyczek. Chociaż mi się wydaje, że tutaj mogłoby oddać na underdogu, w sensie na trzech graczy underdog, no ale zobaczymy. Zobaczymy, troszeczkę tutaj przegiąłem, że Vox jest w środku, a nie na samym końcu, bo to jest skrzynka, która może zmienić się na losy gry. Dodajmy bota. Chciałbym z graczem zagrać, ale no niestety za potężne sumy tutaj są i trafiamy kostkę za tysiaka. Okej, to już mi się podoba, to mi się bardzo podoba i teraz trafiamy. Okej, jesteśmy dalej na prowadzeniu, nie, to już jest 30 zł różnicy tylko. O, teraz ta skrzynka to jest naprawdę nasze być albo nie być, to jest chyba w chuj drogę. 143 zł z 2000. Niemożliwe, to jest niemożliwe. Mam nadzieję jednak, że wygramy chociaż coś, że chociaż coś odkujemy, no i chyba przegraliśmy, tak jest. Nie wiem, co jest na razie, co się dzieje, no ale przegrywamy każdą bitwę. To jest chyba pokazanie, że no nie za każdym razem się wygrywa. Sprzedajmy naszą lorkę. Mamy 3000 w balansie. Tego Dopplerka chciałbym zostawić, także mam nadzieję, że coś wygramy. Sprzedamy jeszcze tego Glocka. Sprzedamy tego Glocka, żebyśmy wiedzieli, za ile możemy jeszcze grać. Także dodajemy teraz tutaj Snake'a, bo tu jest teraz Bartek B. Snake, 450 zł jedna skrzyneczka. Dużo otwieraliśmy tą skrzyneczkę, ona bardzo fajna jest, przyjemna. No i dwa razy hole, 3300 zł. No widzę, że wzięliście sobie do serca, dlatego tutaj polecimy underdog na trzech graczy. Wzięliście sobie do serca, że mam duży balans. No ale niestety ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby to wypłacić. Byłem to ja z osobą, która mi pomagała. Nie no, żartuję, byłem to ja. I generalnie polecam wam to samo. Jeżeli coś wygracie, no to wypłaćcie to, co wygraliście sobie już. A za resztę grajcie. Tak, żebyście mieli chociaż coś, chociaż coś. No i tutaj mam nadzieję, że nie będzie ten tryb, gdzie no wygram, w sensie wygram jakby pulą, że będę miał więcej, a bym chciał tutaj mieć jak najmniej 1200. Trafcie hola, trafcie hola. No i przegraliśmy, tak jest, 1900. No na razie dzisiejsze bitwy nic nie oddają. Nic nie oddają. Drugi odcinek z rzędu, gdzie nic nie wygrywamy. Zostały nam 3 komentarze. Tutaj mamy teraz Xnox. Xnox, tak jest. Tutaj dodajemy wszystko. Dajcie sekundkę, napiję się wody. Dobra, tutaj mamy pierwsza skrzyneczka, to jest Nitro. Mam nadzieję, że to będzie jakaś tańsza V3, no Nitro V3 za tyle pieniążków. Riski, zobaczmy. Dobra, mam pomysł, bo tu jednak obiecałem, że będą wszystkie, robimy sprzedaj i mamy z powrotem 18 tysięcy i tworzymy tą bitwę. Tworzymy, ale to zrobimy tak, Nox, co tutaj było? Nitro, Nitro V3, 3 razy, 2 razy, przepraszam. Riski raz, 3 osoby underdog, okej. Nie dodało się.
Mamy 4800 zł. Już nie będę podmieniał, 3 osoby underdog. Zobaczymy, czy to odda. Mogę tu stworzyć więcej bitew, ale ja nie chcę. Mam nadzieję, że odda, bo naprawdę to, co wygraliśmy ostatnio, zaczynamy tracić. Także zobaczmy, jak to teraz wyjdzie. Dodajmy, dodajmy boty. Nie chcemy czekać. To jest strasznie dużo czasu. No i teraz chyba underdog może oddać. Chyba może oddać. Nie chcę przepłacić, no i niestety trafiliśmy najdroższą chyba kosę z tej skrzynki. Nitro, proszę, oddaj im, oddaj im lepiej. No niestety nie oddał. Ta jedna kosa zaważyła na naszej wygranej. Gdyby tutaj dostał jakąś koskę, jak tu na przykład, albo taką koskę, albo nawet to by nie dało. Nie, musiałby więcej wygrać, musiałby więcej wygrać. 48 zł, no tyle kasy już przepaliliśmy w tym odcinku. Od milionera do zera, niestety. Dobra, Patixon, Patixon, co ty tutaj masz? Mamy nit arabeskę, arabeska. Tą skrzyneczkę też strasznie dużo otwierałem. Nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich odcineczków. To dwa razy, na przepalenie pewnie, a nie na Jokerze ma być. Kurczę, zapominam naciskać na dole, żeby potwierdzić. Arabeska raz. Nitro. Nitro Joker. Dodajemy to na dwa razy. Tak jest. Franio Joker. Oj, Franio też tutaj jest drogi. 3 Classic, łatwa kaska. Zobaczymy. A, dobra, tu już są gracze. Okej, mamy... Dobra, teraz mi się udało zrobić bez żadnych gap. Tutaj dotworzymy 3 graczy klasy. Klasyczny tryb ma być. Przepraszam, że mówię przez nos, ale coś mi się nos przytkał teraz. Tworzymy bitwę za 4,5 tysiąca złotych. Została nam jeszcze jedna po tej. I mam nadzieję, że to będzie ostatnio, bo już za dużo pieniędzy przegrałem. Mam nadzieję, że teraz też coś wygramy, bo jednak jak widzicie strasznie dużo pieniędzy straciliśmy. Tworzymy z botem, tworzymy z botem, nie czekamy. Kolejny poziom. Może zrobimy następnym razem od wszystkie prezenty, w sensie odbierzemy wszystkie prezenty za poziom. No i zobaczymy, co wyjdzie. Okej, Royal, Royal. Gdyby był z lepszych skrzynek, spoko. Ale nie ma co wybrzydzać, bo trafiamy tutaj 1200 zł. Okej, następna skrzynka, następna skrzynka i mamy nic ciekawego. Teraz wchodzą skrzynki za 2000 ponad złoty. Mam nadzieję, że to będzie więcej warte. Nie jest. M4 Fate to już są naprawdę, gramy na takiej cienkiej linii i przegraliśmy. Taki syf dzisiaj leci, taki syf, że to szok. Nie, naprawdę, ja nie wierzę, co się dzieje. Teraz ciśniemy ostatnia bitwa, Peter. Nie róbcie tego, co ja, nie przepierdzielajcie aż tak balansu.
Dobra, labik tworzymy tutaj 3 razy. Dobrze, tutaj już mamy kolejny. Damy na 3 graczy. Klasyczny albo underdog? Nie wiem, nie wiem. Dobra, tworzymy klasyczny na 3 graczy, bo nie możemy nic dzisiaj wygrać. Ja pierdzielę, to jest naprawdę niemożliwe, niepojęte. Dodajemy od razu boty, dodajemy boty i nie czekamy. Mam nadzieję, że teraz odda. Ostatnia chyba to jest najmocniejsza bitewka. Albo jedna z mocniejszych. Jak kogoś pominąłem, to przepraszam. W następnym odcinku wtedy stworzę twoją bitwę. Tylko mi napisz, jeżeli kogoś ominąłem. Jeżeli ciebie ominąłem, to daj w komentarzu znać, tworzymy w następnym odcineczku twoją własną bitewkę. No niestety się nie udało teraz jej trafić. Teraz musimy Royala trafić. Teraz Royala chociaż. Tak z 2 razy Royala, żeby odpokutowało. No i niestety nie oddaję. To jest taką załamkę przechodzę zaraz psychicznie. Tyle pieniędzy. Nie wiem, ile miałem na początku. Proszę, montażysta, daj tutaj, ile jesteśmy aktualnie na minusie, jeżeli przegramy tą bitwę. Bo ją prawdopodobnie przegramy i przegraliśmy. Ja pierdolę. 5000 poszło tak o. Także montażysta, daj aktualny, jaki mieliśmy balans, ile mamy teraz, ile przegraliśmy. To jestem ciekawy tego. Aktualnie nie wiem, no podczas oglądania odcineczka sprawdzę, no ale to jest naprawdę coś niebywałego. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Stwórzmy jakąś na odchodniaczkę. Mam nadzieję, że teraz odda. Damy 5 razy Eldorado. Damy Snake'a damy. Tak, Snake'a 2 razy, Lorda jednego. Zostało nam jeszcze z 500 zł. No to za 500 zł lab się zmieści. Niestety nie. Stwórzmy tak. Otwórzmy to, otwórzmy za 200 tysięcy. Tak jest. 82. No i musimy na nowo stworzyć niestety. Na nowo. Ale no to bez problemu klikamy jeszcze raz. Eldorado. Tego było pełno. Za 2000 na razie my. Snake'a, Lorda, Laba. I na coś jeszcze nas tu stać. Na coś jeszcze stać. Mamy 600 zł mniej więcej do wydania. No to dajmy i samu w 3. Nie stać nas, to i samo tylko jeden. Trzech graczy under klasyczny, klasyczny. Jak już przepalamy wszystko, przepalamy wszystko. Mam nadzieję, że chociaż teraz odda ta bitwa, bo to jest niebywałe, jak przepaliło nam to balans. To mi ryje łeb, z ilu pieniędzy zrobiliśmy ile, chociaż dobra. Nie mam na co narzekać, bo w poprzednich dwóch odcinkach wygrałem tyle pieniędzy i tyle sobie zabezpieczyłem, że to mi wystarczy. To mi wystarczy, więc to, co przegrałem teraz, powiedzmy, że nie jestem na zero. Nie jestem na zero patrząc na inne odcinki, jestem na minus, może nie na minus, jestem na zero bardziej, albo na plus. Nie wiem, naprawdę tak mi przeprało łeb to wszystko, że ja nie wiem, czy my wygrywamy, czy przegrywamy i trafiliśmy Royala drugiego chyba podczas odcinka, trzeciego, ale mam nadzieję, że ten jeden odda nam za cały film i mamy kosy, kurwa, na 30 tysięcy. Karambit Doppler, ja pierdolę.
Nowy rekord. Nowy rekord, kurwa, na odcinku. Takie bitwy, widzowie, takie bitwy musicie tworzyć. Ja pierdolę. Co tu się dzieje? 36 tysięcy mamy. Ja pierdolę, dobijemy do 40? Dobijemy do 40? Mamy 39 800. Ja pierdolę. Czy wy to widzicie? Ostatnia bitwa wygrała nam no nie, no wyszliśmy na plus jeszcze większy, jeszcze większy plus niż mieliśmy. O, nie wierzę. Dobra, przez to, że wygraliśmy, więcej nie mogę wpłacić, limity limitami, no ale tutaj za najmniejszą kwotę, czyli 8 zł macie taką kałaszka do wygrania. Mam nadzieję, że będziecie mieli takie same szanse używając kodu DEVONIRO na wygranie, jak ja tutaj wygrałem 39 700. Posprzedajemy sobie tutaj część, to co, czego ja nie będę chciał, no to na pewno tych najtańszych rzeczy. Dobra, te dwa skiny sobie zostawiam, 35 tysięcy i 5 tysięcy prawie w balansie. Za to będę nagrywał odcinki dla was. Na razie nie będę wypłacał. Potrzebuję mieć pieniędzy, żeby nagrywać coś dla was. No, tego się nie spodziewałem. Hasło w dzisiejszym odcinku to jest wasza ulubiona skrzynka z tego odcinka, którą dzisiaj otworzyliśmy. Otworzyliśmy ich pełno, więc macie pełno w ogóle możliwości napisania. Możecie również napisać, jaką bitwę mamy zrobić w następnym odcineczku. Pamiętajcie o skinie na początku, no i oczywiście, żeby użyć kodziku DEVONIRO. Macie wtedy 20% bonusu do każdego doładowania, no i oczywiście na giveawayach macie szansę wtedy zdobyć jeden z tych pięknych skinów. Ja nie będę przedłużał, strasznie długi odcineczek, ale jaki przepotężny. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano.